Trzyosobowa rodzina. Kamila, która na co dzień zajmuje się logistyką w firmie swojego męża, Mariusz, który jest szefem firmy i jeszcze ich syn, Janek. Janek ma 12 lat. I Janek od czasu do czasu ma coś, co oni nazywają odpałami. Janek się denerwuje. I mówimy, jak się denerwuje, to jest to co prawda młody chłopak, ale wybuchnąć już potrafi, a dodatkowo wysoki jest, w związku z czym systematycznie się irytuje. A prawdę mówiąc, irytuje się za każdym razem w momencie, gdy rodzice mówią mu, co ma robić. Dlaczego to dziecko ma nagłe wybuchy złości, chociaż jego mama w chwili, gdy ze mną rozmawia, to mówi mi: nie, słuchaj, naprawdę Janek to jest taki mega, mega spokojny chłopiec, on jest bardzo wrażliwy, coś się z nim dzieje pewnie w szkole. Z jakiego względu w momencie, gdy ona o tym opowiada, to Mariusz siedzi tak, jest mega zamknięty, po czym widać, że wybitnie się z nią nie zgadza, ale on z jakiegoś względu milczy. Ja chciałbym wiedzieć, co się dzieje w środku. Opowiem Wam o tym w tym filmie, żebyście potrafili zanalizować tę sytuację, jakże emocjonalną, i zrozumieć, po pierwsze, jakie potrzeby nie są tam adresowane, co jest źle robione pod kątem rozpoznania emocji, w jaki sposób należy zmienić i regulować te emocje po to, żeby wpłynąć na określone zachowanie Janka, który dzięki temu będzie mógł się zmienić, i wreszcie, jak doprowadzić do zmotywowania go do nauki, bo też odłożył ją mocno na bok, przede wszystkim inwestując w dużą ilość social mediów dla chłopaków w jego wieku, no i gry komputerowe. Opowiem Wam w tym filmie, w jaki sposób to zrobić, a sprawa jest bardzo, bardzo istotna, dlatego że ona dotyczy emocji. Ten film to jest dopiero preludium do nadchodzących atrakcji, bo potrzebujemy znacznie więcej czasu po to, żeby móc Wam dokładnie wyjaśnić arkana i tajemnice związane z motywowaniem się, z empatią, z realizowaniem potrzeb innych, z regulowaniem emocji i zmianami zachowań. W związku z czym już teraz zaplanujcie sobie czas na bezpłatny webinar live, który poprowadzę osobiście i przez minimum godzinę, a kto wie, może nawet półtorej, będę Wam opowiadał o zasobach, które możecie zyskać dzięki inteligencji emocjonalnej. Więc dla każdego z Was, kto jest fanem tego, żeby emocje umieć rozpoznawać, żeby zmieniać zachowania z nich wypływające, żeby wiedzieć, w jaki sposób regalować to, co się czuje, być empatycznym oraz w odpowiedni sposób się motywować, to dla Ciebie prawdziwa gratka. Żeby zapisać się na ten webinar, kliknij w link, który w tej chwili widzisz na ekranie, a tymczasem my możemy przejść do naszego tematu i zastanowić się, co takiego się działo w tej dynamice rodzinnej, że Kamila nie była w stanie w odpowiedni sposób wpłynąć na Janka po to, żeby on się uspokoił i dlaczego on stawał się taki gniewny i z czego to wynikało. Widzicie, Kamila miała pewną ideę fix dotyczącą jej dziecka, tak jak każda mama, czy też rodzic, bo akurat płeć tutaj nie ma żadnego znaczenia, ma pewne wyobrażenie na temat tego, jaką osobą dziecko powinno się stać. I każdy z nas jako rodziców, ja też mam córkę, więc wiem, o co chodzi, ma jakąś ideę związaną z tym, że chciałby, żeby dziecko mówiło w obcych językach, żeby dziecko może grało na pianinie, albo było świetnym tenisistą, albo żeby było wykształcone, żeby się rozwijało, żeby mniej grało na komputerze i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko jest ok pod jednym warunkiem, że uwzględnia nie tylko swoje własne potrzeby i aspiracje, ale także uwzględnia potrzeby również dzieci. I teraz ciekawe jest to, że w momencie, gdy Kamila sugerowała, co ma robić jej dziecko, wypełniając mu plan od rana do późnego popołudnia różnymi sportami, różnymi spotkaniami, szkołą muzyczną, dodatkowymi lekcjami języka, korepetycjami z matematyki, to z całą pewnością realizowała zarówno swoje potrzeby, jak i pewne ogólne zamierzenia wykształconego dziecka, którym chciała, żeby Janek się stał. Jednakowoż nie brała pod uwagę, że ten chłopak miał również swoje bardzo konkretne potrzeby, które nijak się miały do tego, co Kamila proponowała. W tym czasie Mariusz patrzył, gdy rozmawialiśmy w moim gabinecie terapeutycznym w taki sposób i w ogóle nie było z nim kontaktu. I mówię: Mariusz, powiedz mi, co się dzieje? A on patrzy na mnie i mówi, bo ona daje im za dużo. Wtedy ona się odwraca, po czym mówi, słuchaj, a ty to w ogóle się zawsze wycofujesz i jakbym nie dawała im za dużo, no to wtedy przecież przez cały dzień graliby na komputerze i oglądali social media. I oni zaczynają się kłócić, ja ich zatrzymuję na chwilę i mówię, słuchajcie, poczekajcie przez sekundę, bo nie ma sensu, żebyście się spinali tutaj, szukacie rozwiązania. Postawiłem więc tak zwane realne granice po to, żeby wpłynąć na ich zachowanie i ukierunkowałem ich energię gdzie indziej, mówiąc, czy przypadkiem nie przyszliście tutaj po to, żeby porozmawiać o waszym synu i o drugim dziecku, które swoją drogą coraz bardziej kopiuje zachowania tego starszego i że coś się dzieje z Jankiem. Powiedz mi, Kamila, z jakiego względu ty dajesz mu tyle zadań do zrobienia? I ona zaczyna opowiadać, że przecież pianino jest potrzebne do tego, żeby był bardziej wrażliwy, dzięki sportowi będzie w stanie mieć odpowiednie mięśnie i będzie zdrowy, a dzięki językowi hiszpańskiemu, na którego systematycznie prowadzę, bo aż 3 razy w tygodniu, to on będzie w ogóle miał dostęp do 500 milionów ludzi na świecie i te wszystkie argumenty, które ona daje, są bardzo logiczne, a ja mówię, a czy przypadkiem on nie ma ochoty więcej czasu spędzać ze swoimi kumplami? W tym momencie ona mówi, no tak, ale ci kumple to oni tylko siedzą i grają. Ja mówię, i co z tego, że grają? Co jest złego w tym, że chłopak realizuje swoje potrzeby? Ona mówi, ale ja nie grałam jak byłam w jego wieku, tylko ja się zajmowałem wtedy grą w kapsle na podwórku, czy tam w skakaniu i zabawę w klasy. A ja mówię, ale to były twoje czasy. Pomyśl sobie, co to dziecko w danym momencie potrzebuje i czy jesteś w stanie oddzielić to, co ty chcesz i uważasz, że dla niego jest dobre, od tego, czego on faktycznie potrzebuje i co on zamierza robić. Ponieważ z jakiegoś względu to dziecko jest gniewne. Ona mówi, no tak, dlatego, że w szkole mu nie wychodzi, a ja nie, niekoniecznie dlatego ono jest gniewne, chociaż jest to jedna z propozycji, może dlatego, że jakaś jego potrzeba nie jest realizowana. Chodź sprawdzimy. Po czym zrobiliśmy pewien eksperyment, zadzwoniliśmy do tego Janka, Janek w ogóle otwarty. Poznaliśmy się szybko, taki klawy chłopak i mówię do niego, słuchaj chłopaku, zadam ci jedno proste pytanie i odpowiedz. Pierwsza rzecz, jaka ci przychodzi do głowy, powiedz mi, co byś chciał zdecydowanie częściej robić w życiu. On mówi, spotykać się z moimi kumplami. W tym momencie mama chciała coś powiedzieć, mówię, poczekaj. Mówię, powiedz mi, a czemu tego nie robisz? On mówi, no bo nie mam w ogóle czasu, bo cały czas muszę się zajmować lekcjami, cały czas muszę myśleć o szkole. Ja mówię, a co, nie lubisz szkoły? Pytam go, on mówi, nie, nie, szkoła jest spoko, wszystko okej, tylko ja mam strasznie dużo zajęć dodatkowych i z jakiegoś względu mojej mamie mega zależy. A ja mówię, słuchaj, a nie powiedziałeś jej o tym, że masz za dużo zadań?
A on mówi, wiesz co, no mówiłem jej, tylko ja też nie chcę jej za dużo sprawiać przykrości. No ja patrzę na to z boku i co ja wiem. Mamy do czynienia z mamą, która nie do końca uwzględnia potrzeby swojego dziecka, bo z jakiegoś względu, może po prostu nie wiedziała, nie pomyślała o tym, że jej syn ma określonego rodzaju potrzeby, które są ważne, które należy zaadresować i na pewno niekoniecznie w taki sposób, jak ona to robiła 30 czy ileś lat temu. I to wcale nie oznacza, że jego potrzeby są mniej ważne od jej potrzeb i że nauka hiszpańskiego jest istotniejsza niż spotykanie się z kumplami, bo to rozwija inne części mózgu i również jest ważne, a na koniec dnia to dziecko ma być przede wszystkim szczęśliwe, a nie być maszyną do osiągania celów. Wiem również, że Janek z różnych względów, tłumacząc to tym, że nie chce zrobić mamie przykrości, milczy i nie informuje o swoich potrzebach, poza tym ma 12 lat. No to ciężko się spodziewać po dziecku, żeby już miało wysoki poziom inteligencji emocjonalnej i wiedziało, w jaki sposób należy o potrzebach informować. Widzę, że ojciec jest wycofany, zamknięty w sobie i mocno zdysocjowany, a jest zdysocjowany, bo w tym momencie ma w sobie dużo gniewu, ale on nie okazuje tego gniewu, on nie pokazuje złości, on ją mieli w sobie. Gdyby on wiedział, w jaki sposób tę emocję regulować, to on może, gdyby się zirytował, to by wyszedł na zewnątrz, zrobił kilka kółek dookoła domu, wypalił to, poczuł się zdecydowanie lepiej, jeszcze dzięki temu był nieco zdrowszy i wtedy już zdroworozsądkowo w trybie zdrowego dorosłego porozmawiał z mamą i zahamował jej niespełnione ambicje z jej własnego życia, które ona zupełnie nieświadomie przelewała na dziecko. W tym całym kontekście jesteśmy w stanie bardzo konkretnie uzdrowić system. Jesteśmy w stanie uruchomić ojca, który powinien hamować określonego rodzaju zachowania mamy, która powinna uwzględniać potrzeby Janka, który powinien nauczyć się, w jaki sposób informować o tym, co czuje, po to, żeby wszyscy byli zgrani. Widzicie, oni siebie kochają, oni chcą być razem, oni są szczęśliwi w momencie, gdy wszystko jest ok. Tylko nie potrafią zarządzać w odpowiedni sposób emocjami. I przygody Kamili, Mariusza oraz Janka i jeszcze jednego chłopca, Franka, który też kopiował już zachowania starszego brata, niestety są bardzo powtarzającym się wzorcem dotyczącym każdego z nas, ponieważ jeżeli nie wiemy, w jaki sposób dana osoba powinna mieć realizowane swoje potrzeby, co gorsza, jakich jeszcze nie zaadresujemy, to nie zawsze tamta osoba nam powie, że brakuje jej przyjaźni, albo mąż nie zawsze powie do żony, że brakuje mu bliskości, że chciałby, żeby ona częściej go przytulała, że ona nie zawsze poinformuje męża o tym, że irytuje ją, że on się spóźnia do domu, tylko na przykład zamknie się w sobie i będzie miała bardziej pretensje do niego, które są ukryte. On pomyśli, że ona robi focha, wtedy jej powie, ona powie, dlaczego tak się do mnie zwracasz, później będą mieli konflikt, a całość sprowadza się do tego, że oni po prostu nie potrafią fachowo Informować się o tym, jakie mają potrzeby, umieć je tak realizować i to samodzielnie i przy pomocy swojego partnera, dziecka czy przyjaciół, kogokolwiek innego, żeby było to robione w sposób zdrowy. Oni nie potrafią w odpowiedni sposób się motywować, tylko raczej się częściej zmuszają albo mają do siebie pretensje, nie potrafią zmieniać zachowań i to, co mama próbowała zrobić, Janka, zmuszając go do tego, żeby nie spotykał się z kumplami, bo oni grają tylko w gry komputerowe, tak naprawdę miał odwrotny efekt, bo chłopak, nie realizując swoich potrzeb, miał coraz większą narastającą w nim frustrację, która koniec końców prowadziła do gniewu, a przez to miał różnego rodzaju wybuchy, z którymi sobie nie radził. Ojciec nie powinien był milczeć, powinien był odzywać się, ale bał się dla odmiany swojego gniewu, którego nie potrafił regulować. To wszystko są bardzo konkretne przykłady tego, jak ludzie sobie robią krzywdę, bo nie wiedzą, jak siebie właściwie motywować, w jaki sposób zmieniać swoje zachowania, jak wpływać na siebie po to, żeby hamować swoją złość, żeby częściej się ze sobą cieszyć, w jaki sposób mieć więcej radości, szczególnie w tych trudnych czasach, w których przyszło nam żyć, gdzie mamy większe tendencje do depresji, gdzie częściej żyjemy poprzez pryzmat apatii. Radość, motywacja, entuzjazm, bliskość emocjonalna są kluczowymi energiami, w jakie powinniśmy wchodzić. I ja Wam opowiem, jak w nie wchodzić, jak je generować, w jaki sposób komunikować się ze sobą tak, żeby móc naprawdę zdrowo żyć i budować odpowiedniego rodzaju relacje. A zrobię to na najbliższym webinarze, który jest bezpłatny i który poprowadzę na żywo już wkrótce, więc kliknijcie koniecznie w link, który teraz Wam się pojawia i zapiszcie się już teraz, bo dzięki temu nie będziecie popełniali błędów Mariusza oraz Kamili i będzie Wam zdecydowanie łatwiej zarządzać swoimi emocjami, regulować je w odpowiedni sposób ku uciesze Waszych bliskich, Waszych dzieci i Was samych, ku uciesze Waszych partnerów, Waszych dzieci i Was samych, bo dzięki jakości emocjonalnej życia poziom szczęścia znacznie wzrośnie i bezpośrednio przełoży się to także na sukcesy zawodowe, dlatego że jeżeli będziesz spokojny, jeżeli będziesz skoncentrowany, jeżeli będziesz kreatywny, to będziesz wiedział, co masz zrobić, przyspieszysz podejmowane decyzje, będziesz bardziej zadowolony z wyników, które osiągasz, będziesz mniej krytyczny w stosunku do siebie i to wszystko spowoduje wzrost skuteczności zawodowej, co zawsze przekłada się na poziom satysfakcji i większe zarabiane pieniądze. Więc koniecznie zapiszcie się na najbliższy webinar. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.